Kto nie marzy o tym, żeby być zbudowanym jak Arnold Schwarzenegger, albo wyglądać jak boski Adonis, lub też mieć nienaganną sylwetkę? Są to, jest pewien klucz, czy robimy masę mięśniową, czy też rzeźbimy nasze ciało, czy też pracujemy nad ogólną kondycją naszego organizmu, jest pewien klucz, bez którego nie da się, powiedzmy, nazwijmy to drzwiami, te różnego rodzaju etapy w rozwoju naszej sylwetki, nie da się bez tego klucza otworzyć tych drzwi. Rafał Frydrychowicz, Fryta, witam Was serdecznie na moim kanale. W dobie takiej, jakiej teraz mamy, czyli no troszeczkę niebezpiecznie zrobiło się na świecie pod względem epidemii, ale myślę, że sobie damy z tym wszystkim radę. Jak zaczniecie trenować i być może trenujecie gdzieś tam w piwnicach i bardzo dobrze, albo też w domu na ubogim sprzęcie, bo to gumy, wykorzystujemy różnego rodzaju rzeczy, żeby tylko dźwigać. Ale jak po tym wszystkim wrócimy już na siłownię, to zastosujcie tą złotą zasadę. Jaka to zasada? Za chwileczkę się dowiecie. Chcę Wam zdradzić sekret, który na pewno znacie, ale być może nie macie świadomości, że o nim wiecie. Otóż jest taki trójkąt równoramienny i zawsze jest taki trójkąt równoramienny i zawsze jeden wierzchołek jest do góry. Jest to logiczne. I teraz każdy wierzchołek oznaczymy sobie czymś innym, czyli do góry jest intensywność. Tutaj mamy objętość, natomiast tutaj mamy częstotliwość. Zobaczcie, jak układacie swój program treningowy, to jest bardzo ważne. Cokolwiek, nad czymkolwiek pracujecie, nie da, nie da się wszystkiego zrobić naraz. Dlatego często nie robimy progresu, nie robimy postępów, bo chcemy wszystko zrobić w jednej chwili. I teraz zobaczcie, ten trójkąt. Do góry mamy intensywność. Jeżeli zaplanujemy nasze treningi, że mają być intensywne, to wiadomo, że już nie będą tak objętościowe i nie będą tak częste. Nie będzie taka częstotliwość, jeżeli postawimy na intensywność. Czyli przypuśćmy, intensywnie będę trenował wszystkie grupy mięśniowe w tygodniu, ale to będzie raz w tygodniu, bo jest bardzo intensywnie raz w tygodniu, więc nie będzie takiej częstotliwości raz w tygodniu trening. Będę trenował powiedzmy dwie, trzy serie robocze, trzy, cztery ćwiczenia i to jest wszystko, więc nie będzie też takiej objętości. To jest bardzo ważny element, który jest pomijany, kiedy układamy nasze splity lub nasz trening siłowy lub jakikolwiek. Natomiast teraz zobaczcie Obracamy nasz trójkąt i teraz ta częstotliwość jest do góry, a skoro częstotliwość jest do góry, będę trenował bardzo często, więc nie mogę trenować, każdy trening nie może być bardzo intensywny i nie może być na zbyt sporej objętości. Jest to logiczne, czyli trenuję daną grupę mięśniową, no już wzięliśmy tą klatkę, to zostańmy przy tej klatce, będę ją trenował trzy, cztery, trzy razy w tygodniu, może dwa razy w tygodniu, ale wiadomo, już nie tak intensywnie i nie tak objętościowo, czyli każdy trening nie będzie się składał z pięciu, sześciu ćwiczeń i nie będą to ciężary do upadku mięśniowego, bo po prostu nie damy rady. Tym razem skupiamy się na częstotliwości, trenujemy ten mięsień, ale on się musi zregenerować do następnego treningu, więc nie będzie ten trening taki intensywny i nie będzie miał takiej objętości. Następnie znowu, zobaczcie, obracamy ten trójkąt i skupiamy się nad objętością. Czyli znowu ta klata będzie, powiedzmy, trenowana raz w tygodniu, ale objętość treningowa będzie naprawdę ogromna, będzie to sporo serii, sporo ćwiczeń i tak dalej, przy zachowaniu odpowiedniej, umiarkowanej intensywności i yy, objętości, częstotliwości. Także zobaczcie, no taka prosta rzecz, ale ja zawsze tłumaczę, że te najprostsze rzeczy są najtrudniejsze do zrobienia. Yy, Trzeba uzbroić się w cierpliwość. Jeżeli skupiamy się na jednym elemencie, to trzymajmy się tego elementu. Pamiętajcie, że jest takie coś jak adaptacja, więc żeby sprawdzić dany element, jest istotą tego, żeby dany trening robić powiedzmy sześć osiem tygodni, bo nie da się zrobić czegoś tydzień, dwa i powiedzieć, e, na mnie to nie działa i tak dalej. No nie jesteśmy w stanie, bo nasz organizm nawet na to nie zareagował. Dopiero po sześciu, ośmiu tygodniach możemy powiedzieć, czy coś na nas działa, czy nie działa. Zwróćcie uwagę, jak układacie swój program treningowy, na ten magiczny trójkąt waszych postępów, a zobaczycie, co się będzie działo. Wszystkiego dobrego, zdrówka. Widzimy się w kolejnym odcinku, ale żebyście nie przegapili, pamiętajcie, subskrybujcie kanał i dawajcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco. Trzymajcie się, cześć.